Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Jak zawsze zaczynamy go od omówienia sytuacji na rynku akcyjnym i tutaj, jak widać po notowaniach kontraktu terminowego na S and P pięćset, w ostatnich dniach niewiele się dzieje. Cały czas pozostajemy poniżej strefy oporu zawieszonej na poziomie czterech tysięcy dwustu punktów. No i nie było w ostatnim czasie wydarzeń, które pomogłyby sforsować ten poziom. Jeśli chodzi o wydarzenia rynkowe, które wpływały na zmienność w ostatnich godzinach, no to Nvidia opublikowała słabsze od oczekiwań wyniki, aczkolwiek jeśli patrzymy na cały sezon, jeśli chodzi o spółki z sektora S and P pięćset, no to tutaj przeszło osiemdziesiąt procent opublikowało lepsze od oczekiwań rezultaty działalności, zatem z tego punktu widzenia jak najbardziej sezon wyników możemy zaliczyć do udanych. To, na co teraz skupiają się inwestorzy, to przede wszystkim jutrzejsze dane o inflacji w Stanach Zjednoczonych. Rynek spodziewa się spadku dynamiki cen do osiem i siedem z dziewięć i jeden przed miesiącem. Jeśli faktycznie tak by było, to otworzyłoby to drogę amerykańskiej Rezerwie Federalnej do tego, żeby spowolnić tempo podwyżek, czyli już nie trzecią siedemdziesięciopięciopunktową podwyżkę stóp, a wystarczyłaby w cudzysłowie jedynie pięćdziesiątka. Jeśli chodzi o oczekiwania rynkowe, no to jak najbardziej tutaj ostatnie komentarze Jeroma Powella wskazujące na to, że może do-, dojść do spowolnienia tempa podwyżek, sugerują taki scenariusz. Relatywnie dobre wyniki spółek w połączeniu właśnie z wolniejszymi podwyżkami stóp procentowych jak najbardziej może to być środowisko, w którym ceny akcji mogłyby dalej kontynuować wędrówkę na północ. Zatem czekajmy na jutrzejsze dane o inflacji. Jeśli ta spadnie, jak najbardziej powinien być to kolejny impuls do tego, żeby ceny akcji wspinały się wyżej. Jeśli chodzi o start sesji na Starym Kontynencie, no tutaj widzimy lekką zadyszkę, no ale jeśli popatrzymy z punktu widzenia ostatnich tygodni, cały czas widzimy, że notowania znajdują się bardzo blisko dwumiesięcznych maksimów, z których jak najbardziej możliwej, możliwa jest kontynuacja podejścia. Jeśli chodzi o sytuację na rynku walutowym, nie dzieje się wiele. W przypadku eurodolara cały czas do znudzenia powtarzamy poziom jeden zero dwa. W gronie G dziesięć dzisiaj na, w, no, w tym momencie odbijają notowania dolara australijskiego i dobijają już do zero siedemdziesiąt, aczkolwiek wcześniej bywało różnie.
Poznaliśmy dzisiaj bowiem mieszane dane z australijskiej gospodarki. Z jednej strony dane dotyczące zaufania konsumentów wypadły kiepsko. Widać, że rekordowa inflacja, podwyżki stóp procentowych, to wszystko negatywnie wpływa na tamtejszych konsumentów i czują oni coraz większą niepewność, która no, będzie przekładała się na spadek konsumpcji. Z drugiej strony, jeśli chodzi o nastroje wśród australijskich przedsiębiorców, w lipcu wypadły one dość dobrze. No i widzimy w tym momencie, że notowania A U S do, do, docierają do zero siedemdziesiąt. Jeśli chodzi o notowania złotego, no tutaj cały czas jesteśmy bardzo blisko, czy to cztery siedemdziesiąt na rynku euro P L N, czy cztery sześćdziesiąt na rynku U S D P L N. No pytanie, jakie będą jutrzejsze dane o inflacji w Stanach Zjednoczonych, bo one mogą sporo też namieszać na rynku krajowej waluty. Jeśli faktycznie widzielibyśmy spadek dynamiki cen otwierający drogę do pięćdziesiątki we wrześniu, no to jak najbardziej słabość amerykańskiej waluty mogłaby jeszcze trwać, czy też korekta na rynku dolara. A jeśli tak by było, to to w połączeniu z dobrymi nastrojami na rynkach finansowych otworzyłoby drogę do silniejszej aprecjacji złotego. Zatem no wydaje się, że byłyby szanse czy to na pogłębienie odpowiednio cztery siedemdziesiąt na rynku euro-P L N, czy cztery sześćdziesiąt na rynku U S D P L N. Także te dane będą ważne również dla złotego. Jeśli chodzi o sytuację na rynku surowcowym, notowania W T I cały czas poniżej dziewięćdziesięciu dolarów za baryłkę. Widać, że gdy rynek boi się recesji, no trudno o silniejszą zwyżkę, nawet mimo cały czas trwającego konfliktu z Rosją i ograniczenia podaży surowców energetycznych. Dodatkowo inwestorzy cały czas patrzą na trwające rozmowy pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Iranem, które jeśli w przypadku no, powodzenia otworzyłyby drogę do pojawienia się znaczącej podaży surowca na świecie. Zatem e, jeśli tak by było, to mogłoby naprawdę zaciążyć na notowaniach czarnego złota i no, przed takim scenariuszem w tym momencie widzimy cały czas dość niskie na przestrzeni ostatnich poziomy, na przestrzeni ostatnich miesięcy notowania ropy naftowej. Jeśli chodzi o złoto, w tym przypadku kontynuowane jest podejście coraz bliżej okrągłego poziomu tysiąca ośmiuset dolarów za jedną uncję. Słabsze dane o inflacji, czy też zgodne z oczekiwaniami, spowolnienie dynamiki cen w Stanach, no to by generowało presję na dolara, sprzyjałoby odbiciu euro-dolara, a zatem też powinno być kolejnym pozytywnym impulsem dla notowań złota. Zatem w sytuacji spadku inflacji w Stanach Zjednoczonych jak najbardziej poziomy powyżej tysiąca ośmiuset dolarów za jedną uncję są możliwe. To wszystko, co na teraz dla Państwa przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję. Jak zawsze zachęcam do czytania newsa. Na chwilę obecną dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.